Szanowni Państwo, w imieniu trzech klubów parlamentarnych Platformy Obywatelskiej, Nowoczesnej i Polskiego Stronnictwa Ludowego składamy i apelujemy do pana prezydenta o zajęcie stanowiska w sprawie trwającego już od kilkunastu dni zamieszania wokół Trybunału Konstytucyjnego. Minęła już doba od czasu, kiedy braliśmy wszyscy udział w konsultacjach razem z marszałkiem Sejmu, prezesem i wiceprezesem Trybunału Konstytucyjnego. Minęła doba od czasu tych konsultacji. Nie mamy oświadczenia pana prezydenta. Myślę, że przed głosowaniami, które są zaplanowane na dzień dzisiejszy, przed ostateczną decyzją, jaką może podjąć większość parlamentarna, ważny jest głos strażnika konstytucji. Pan prezydent jest wybrany w wolnych, demokratycznych wyborach. Ma ogromny mandat zaufania społecznego i jest strażnikiem konstytucji. Bez jego głosu w tej sprawie, bez jego stanowiska na pewno będzie trudno o jakikolwiek kompromis i wyjście z sytuacji, która powoduje zagrożenie ładu demokratycznego w Polsce. Jeszcze raz zwracamy się pisemnie do pana prezydenta o zajęcie stanowiska.
Jak tu stoimy wszyscy wczoraj, odnieśliśmy wrażenie, że pan prezydent czuje powagę sytuacji, czuje problem, jaki problem konstytucyjny dzisiaj jest w Polsce. I liczyliśmy, że w te 24 godziny, które minęły od spotkania, natchnął pana prezydenta tym, że zabierze głos i swoje stanowisko przedstawi, a także zareaguje na naszą wczorajszą prośbę i wystąpi do swoich byłych koleżanek i kolegów z Prawa i Sprawiedliwości o to, żeby powstrzymali się z jakimikolwiek decyzjami, które jeszcze bardziej skomplikują i wprowadzą jeszcze większy chaos konstytucyjny w Polsce. Jak widać na razie z tych porannych działań Prawa i Sprawiedliwości nie było takiej woli. Mam nadzieję, że te przerwy i ten czas, który dał sobie parlament, był także wykorzystany przez prezydenta, kancelarię prezydenta i kierownictwo Prawa i Sprawiedliwości na konsultacje. Wierzę w to, że prezydent będzie stał na straży konstytucji. Ten apel, który złożyliśmy do pana prezydenta o wyrażenie z naszej prośby, żeby zareagował i dał informację także swoim byłym koleżankom i kolegom o tym, jak on uważa, jak należy rozwiązać kryzys, będzie skutecznym apelem, bo to wczorajsze spotkanie dawało nam nadzieję na to, że szukanie kompromisu jest nie tylko po stronie opozycji, ale także jest taka wola w Pałacu Prezydenckim.
Szanowni Państwo, jak widzicie, opozycja parlamentarna w takich sytuacjach krytycznych działa wspólnie. Podpisaliśmy wspólnie ten apel, przed chwilą wysłaliśmy do prezydenta. Panie prezydencie, czas na decyzję i działanie. Mieliśmy wczoraj spotkanie, z którego jednoznacznie wynikały takie, wszyscy mamy wrażenie, że pan prezydent ma wątpliwości. Ma wątpliwości prawne, ma wątpliwości co do tego, czy nie powinien na przykład przyjmować ślubowania od trzech sędziów Trybunałów. Ja mówię o naszych wrażeniach, bo pan prezydent nie wypowiedział się wczoraj, jakie jest jego stanowisko w tej sprawie. Wszystko wskazuje na to, że o 16 godzinie będzie głosowanie w sprawie powołania kolejnych sędziów Trybunału Konstytucyjnego. Czy dobrze by było, aby prezydent do tego czasu się wypowiedział? Oczekujemy działania od pana prezydenta, bo inaczej nie rozumiemy, po co zwołuje konsultacje. Wysłaliśmy ten list, licząc na to, że przyjdzie opamiętanie, dlatego że z każdym dniem brniemy coraz bardziej w pat konstytucyjny. Sytuacja potem będzie nie do rozwiązania. Osłabimy Trybunał Konstytucyjny, a tak naprawdę obawiam się, że jeśli by prezydent Duda przyjął ślubowanie od tych dzisiaj prawdopodobnie przyjętych czy wybranych sędziów trybunałów, to potem będzie tego żałował, bo tak naprawdę będzie podejmował decyzje, które nie są w pełni poparte w pełni demokratycznym wyborem. Innymi słowy, wszyscy widzimy, że jest problem. Liczymy na zdecydowane działania pana prezydenta. Nie ma powodu do tego pośpiechu. Szanowni Państwo, 3 grudnia, czyli jutro, Trybunał Konstytucyjny rozstrzygnie co do konstytucyjności pierwszej ze zmian, 9 grudnia co do drugiej. My chyba wszyscy w trójkę apelujemy o to, żeby poczekać do tego 9 grudnia, aby tego 9 grudnia Trybunał wydał decyzję w obu przypadkach i wtedy pan prezydent będzie miał pełną jasność, czy może przyjmować i których ślubowanie kandydatów na sędziów Trybunału Konstytucyjnego.